Witajcie! Dziś chciałbym zabrać Was do pewnego miasta w Zagłębiu Dąbrowskim, słynącego niegdyś z hut, kopalń i muzyki Jana Kiepury. Oto Sosnowiec. Zapraszam Was w podróż do pewnej wyjątkowej szkoły mieszczącej się w sercu wielkiej aglomeracji, jednej z sosnowieckich dzielnic. Właśnie widzicie siódme Liceum Ogólnokształcące imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, wśród młodzieży znanej Baczynem. Szkoła obecnie liczy trzysta siedemdziesiąt pięć uczniów oraz posiada rozbudowaną bazę edukacyjną i sportową. Boiska do koszykówki oraz orlik znajdujące się bezpośrednio przy szkole umożliwiają trenowanie na świeżym powietrzu zarówno w ciepłe, jak i mroźne dni. A zatem wejdźmy do środka szkoły. Widzicie bezpieczne, nowoczesne i ciekawe wnętrze. Przestrzenna hala sportowa o niestandardowej konstrukcji pozwala na przeprowadzenie kreatywnych lekcji wychowania fizycznego, różnorodnych treningów piłki nożnej, ręcznej, siatkowej i koszykówki. Uczniowie realizują się nie tylko w sporcie wyczynowym, ale również w rekreacji. Uczą się, jak dbać o własną kondycję fizyczną, zdobywają wiedzę na temat zdrowego stylu życia oraz wykorzystują nabytą wiedzę jako trenerzy personalni. Przyszli instruktorzy współpracują również z zaprzyjaźnionymi nowoczesnymi klubami fitness. Po intensywnych treningach można odpocząć w szkolnej strefie relaksu lub zjeść wysokowartościowy, zbilansowany posiłek. Inni zaś odpoczywają aktywnie w szkolnej siłowni. O swoją formę muszą również dbać chłopcy i dziewczęta z klas mundurowych. Codzienna musztra, mozolne ćwiczenia na poligonach i strzelnicach to doskonałe przygotowanie do przyszłej pracy w służbach mundurowych. Godne reprezentowanie szkoły oraz postawa patriotyczna to duma tej szkoły. A na pokazowych zajęciach mogą zgłębiać tajniki pracy służb kryminalnych.
Innowacyjne lekcje biologii, anatomii, chemii oraz liczne warsztaty i szkolenia z zakresu ratownictwa medycznego to domena przyszłych ratowników medycznych. Tu się liczy nie tylko teoria, lecz również praktyka, bowiem od ratownika oczekuje się wiedzy i praktycznych umiejętności niezbędnych w ratowaniu życia i zdrowia ludzkiego. Chęć podróżowania, ciekawość świata, turystyka, przedsiębiorczość, podstawy biznesu oraz kreatywne podejście do pracy z ludźmi. To wszystko realizują uczniowie klas językowo-turystycznych i menedżerskich. Rozwijają oni umiejętności w nowoczesnych klasopracowniach, współpracując z instytucjami pozaszkolnymi i uczestnicząc w wielu wymianach językowych. W Baczynie wszyscy uczniowie realizują swoje pasje i marzenia. To szkoła wielu kierunków, charakterów i osobowości, które mają szansę zaistnieć nie tylko w gronie rówieśników, ale również na terenie miasta i regionu. Na tym kończę dzisiejszą podróż.